Cześć! Wideo kierowane do Polaków posiadających obywatelstwo polskie i przebywających za granicą. Dostaliśmy bardzo wygodną możliwość oddania głosu w wyborach prezydenckich 2020, czyli głosowanie korespondencyjne. By wziąć udział w głosowaniu korespondencyjnym, trzeba wypełnić formularz zgłoszeniowy. Trwa to 5 minut. Pakiet wyborczy przyślą nam do domu, a my go odeślemy. Mamy niepowtarzalną okazję wzięcia udziału w wyborach bez konieczności jazdy do komisji wyborczej dziesiątek lub setek kilometrów. Mamy okazję pokazania rządzącym, ilu nas wyjechało i że zależy nam na tym, kto zostanie prezydentem Polski. Omówię szybko, jak wygląda wypełnienie formularza zgłoszeniowego. Wchodzimy na stronę podaną na ekranie. Najpierw czytamy tekst, a potem klikamy Rozpocznij rejestrację. Krok pierwszy. Informacja dotycząca przetwarzania danych osobowych. Potwierdzamy, klikamy dalej. Krok drugi. Wybieramy metodę głosowania. Dla Niemiec, Wielkiej Brytanii, Francji i USA można głosować tylko korespondencyjnie w tych wyborach ze względu na koronę. Po wybraniu metody głosowania i kraju, w którym mieszkamy, wybieramy komisję. Przypuszczam, że tam będziemy musieli odesłać naszą kartę do głosowania. Krok trzeci. Wprowadzamy nasze dane osobowe. Krok czwarty. Musimy podać nasz adres przebywania za granicą oraz adres w Polsce, gdzie widniejemy w spisie wyborców. Chodzi o to, żeby nas wykreślić z tego spisu w Polsce. Gdyby nie to, to mogłoby się zdarzyć, że ktoś zagłosowałby dwa razy. Krok piąty. Sprawdzenie poprawności wprowadzonych danych. Krok szósty. Koniec. Możliwość pobrania poświadczenia rejestracji. Do 22 czerwca, jeśli nie będzie problemów, powinniśmy dostać pakiet wyborczy. Jak tylko otrzymamy, powinniśmy wypełnić i odesłać, gdyż udział w wyborach będą miały tylko te karty, które dotrą do komisji wyborczej do piątku 26 czerwca. Bądź w dniu wyborów, czyli 28 czerwca, ale wtedy musimy dostarczyć je do komisji wyborczej. Dzięki za oglądanie i słuchanie. Pozdrawiam i cześć.